jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na Wołyniu w Łucku
Trwa wojna. E, likwidują getto. E, Dawid przebywający w getcie, on sobie czasami wychodził tak, gdzieś tam miał jakieś miejsce, przedzierał się przez, przez te mury i wychodził sobie pospacerować, ewentualnie nawiązać jakieś kontakty z różnymi osobami. Potem wracał do getta, ale tym, tymczasem, tymczasem getto likwidowali i on już nie mógł wrócić z powrotem do tego getta. A opisuje, że Żyd spacerujący wieczorem, czy tam w jakichś godzinach popołudniowych, no to było niebezpieczne dla niego.
i trafił do twojego dziadka.
Tak, ponieważ on y, opisuje, on i moja mama w, w swoich wspomnieniach opisuje, że y, gdzieś z jakiś, y, po, jakiś, nie wiem, jakaś lekka przyjaźń była między nimi, tak? No, jak na przykład ja z sąsiadami mam tutaj. Nie było zażyłości jakiejś, ale znali się z, z pracy. Moja ciocia była od mojej mamy starsza od jedenastu lat, także była już dosyć... To i on pra, pracowała w banku w Łucku i, i dziadek mój też tam pracował. No i się tak poznali i Dawid no, mówił, że y, nigdy mu państwo Brunowie, bo tak się nazywała moja rodzina, nie, nie, nie mówili o tym, że będą się nim opiekować, czy nie oferowali im żadnej, jego, jemu żadnej pomocy. A tymczasem, no, jako pierwszy przyszedł, przyszedł mu, przyszła mu na myśl taka, taka myśl, że spróbuje u nich właśnie w domu. No i zapukał do, do nich. No i poprosił: panie Zygmuncie, chciałbym przenocować jedną noc. No a później się okazało, że przez pięć miesięcy mieszkał u nich. Do czasu, kiedy na wiosnę trzeba już było odsłaniać żaluzje, bo tak było wszystko zasłonięte, żaluzje, zima, noc, ewentualnie to nikt z sąsiadów by się nie zorientował. W momencie, kiedy opisuje, że nastała już wiosna, że trzeba było otwierać okiennice i, i dom otwierać i, i w okolicach Wielkanocy wtedy było. No więc musiał uciekać do lasów, szukać pomocy u partyzantów.
Dawid, rozumiem, nie żyje już, czy żyje?
Dawid nie żyje już.
Wiele lat.
Ja z datami mam, <laughs> jestem na bakier, <laughs> także dobrych kilka lat temu on zmarł, zmarła jego żona. Oni mówili perfekt po polsku oczywiście, będąc w Izraelu. Jak moja mama, moja mama została zaproszona przez nich do Izraela, była tam miesiąc czasu, więc perfekt oni mówili, pisali po polsku i <laughs> Roy, najmłodszy brat, mówi, tak żałuję, że tato go nie nauczył po polsku <laughs> mówić.
Ale rozumiem, że na tą wiosnę czterdziestego trzeciego roku, przy okazji Wielkiej Nocy, Dawid wyrusza w kierunku Łodzi, tak?
Nie, nie, on, ja to może przeczytam fragment bezpośrednio z, z jego książki. Wspomnienia te poświęcam sprawiedliwym wśród narodów, spośród Polaków, Ukraińców i Żydów, ludzi pracy w mieście i na wsi, którzy pomagali Żydom prześladowanym w czasie okupacji niemieckiej. Ludzie ci, przychodząc z pomocą i narażając na śmierć życie własne i życie swoich rodzin, uratowali godność ludzką. Ech, przepraszam, mi się głos łamie za każdym razem, jak to czytam. Na zawsze pozostałem wdzięczny szlachetnej rodzinie Brun, matce, ojcu Zygmuntowi, jego córkom Irenie i Alinie. Ci dobrzy ludzie gościli mnie w ich własnym domu owej krytycznej zimy roku czterdziestego drugiego na czterdziestego trzeciego w ciągu pięciu miesięcy po tym, jak uciekłem z getta i obozu pracy w Łucku. Także on yy, hołd tutaj składa Ukraińcom i Czechom i ludziom różnej narodowości, którzy mu i w jakiś sposób pomagali. W tych, w opracowaniu tych jego wspomnień on mówi o tych osobach, tylko ja teraz mówię o swojej rodzinie, także no, nie za bardzo wiem ja, dalszych losów.
No ta opowieść przełożyła się na twoją wizytę w Izraelu i ciekaw jestem, o czym rozmawialiście.
No,
Rozumiem, że rozmowy nie były łatwe, bo oni po angielsku czy hebrajsku.
tak, no dlatego ja swojego syna wzięłam.
Aha.
<laughs> W ogóle to, w ogóle to było tak, że mm, Jak moja mama żyła i żył Dawid, przez pięćdziesiąt trzy lata korespondowali ze sobą, czyli utrzymywali cały czas e, przyjaźń między sobą. O swoich rodzinach wszystko wiedzieli, pisali w listach, opowiadali sobie, składali życzenia, kartki mam takie świąteczne, urodzinowe i tak dalej. Także oni cały czas utrzymywali kontakt. Kiedy w dwa tysiące trzecim zmarła moja mama, no to ja gdzieś zagubiłam to wszystko, adres do nich, telefon. Miałam różne perturbacje życiowe przy okazji śmierci mojej mamy. Byłam z mamą bardzo mocno związana emocjonalnie. Nie, nie miałam ani ojca, a tylko mamę. I zawsze była tylko mama. I jakoś w ferworze tych, tego wszystkiego zaginęło mi te, ten, ten kontakt do nich zaginął mi. No i później yy, przeprowadzkę miałam z jednego mieszkania do drugiego. Co, no, w każdym bądź razie yy, zachowałam materiały, zachowałam te listy, ale nie miałam kontaktu do, do nich. No, w pewnym momencie dwa tysiące siedemnasty, chyba siedemnaście, była u nas w Opolu taka, taka um, zaproszono mnie, żebym zorganizowała taką wystawę Moje korzenie. No i zaczęłam w związku z tą wystawą odgrzebywać te materiały, które dawniej były. Tak, materiały. No i po, postanowiłam sobie, że gdzieś ten kontakt muszę złapać. No skąd złapać? No przecież najlepszym jest internet, naj, najlepszym źródłem. Miałam nazwisko, miałam imię, zaczęłam y, nie, sobie coś tam y, wyszukiwać i wyszukałam y, stronę w Izraelu. Y, y, nie, sprzedaż nieruchomości była, strona jakaś, która sprzedawała nieruchomości i takie, takie imiona były podobne. Więc ja daleko nie szukając wzięłam, napisałam maila do tego pana, czy pan jest, że ja jestem córką Ireny, no a czy pan jest synem Dawida i tak dalej. No oczywiście dostałam z powrotem maila, się bardzo ucieszyli z, z tego.
No i prowadziliśmy korespondencję i dostałam nagle od nich zaproszenie, bilety kupili i pojechałam z moim synem do Izraela. Nie wiedziałam o tym, że synowie Dawida przygotowali dla mnie taką wycieczkę, o jakiej mi się nawet nie śniło. Traktowali mnie jak królową. Każdy jeden dzień była, była inna, in, jakaś coś innego do zwiedzania. Każdego dnia był inny przewodnik, który mówił po polsku. A oprócz tego miałam syna, który z nimi prowadził konwersację po angielsku i wszystko tak. Wcześniej oni się pytali, co ja bym chciała zobaczyć, jak, co bym chciała zwiedzić, więc napisałam im. Oprócz tego, no, o, najważniejszą sprawą było Yad Vashem i od tego zaczęliśmy naszą, y, nasze spotkanie. W Yad Vashem cała rodzina była i ja. I dla mnie to był taki szok, bo nagle tyle ludzi, nieznajomych, <laughs> wszyscy mówią w jakimś obcym języku, po hebrajsku, po angielsku, nie, ponieważ trzech synów, każdy ma co najmniej z trzech, troj, trójkę dzieci, oni mają jeszcze wnuki, więc <laughs> okazało się, że ta rodzina jest bardzo duża. Nie, z wszystkimi się zapoznać, no, po prostu mm, wielki szok dla mnie było to spotkanie w Yad Vashem. Odwiedziliśmy drzewko, które moja mama sadziła. No, bardzo dużo urosło już przez ten czas, kiedy moja mama była. Okazało się, że oni kultywują pamięć swojego ojca i tej całej, tą całą historię i rok w rok pamiątkę, na pamiątkę tego, że taka historia miała miejsce, spotykają się całą rodziną, bo jedni mieszkają w Jeruzalem, inni gdzieś indziej i tak dalej, także wszyscy mają taki zjazd rodzinny i się wtedy, wtedy przypominają sobie o tym.
A jaki masz obraz Dawida? Jaki był człowiekiem? Czego się o nim dowiedziałaś?
Dawid był z tego, co, co ja, z materiałów oczywiście, bo ja nie, był, był raz tutaj, mój synek był wtedy malutki, miał półtora roku chyba i Dawid był w Warszawie, ale to spotkanie było, moja mama się z nim spotkała w Warszawie, a myśmy tylko pojechali, po mamę odebrali go, także taki, taki miałam niewielki kontakt z nim, jak z człowiekiem, ale wiem z materiału, ze zdjęć, z tego, co oni opowiadali, że to był człowiek Zresztą z listów mojej mamy wiem, życzliwy człowiek, bardzo życzliwy, szlachetny. Zbudował taki pomnik w miejscu, w którym mieszkali. Mieszkali w kibucu. Kibuc nazywał się Malehamisza i tam kultywował właśnie tą pamięć bohaterów, w ogóle uczestniczył w spotkaniach Żydów z, z stron z Wołynia, z, z Polski i tak dalej. Także był społecznikiem, wydawało mi się z tego, z tego, co wiem z tych materiałów, społecznikiem i bardzo życzliwym człowiekiem, bardzo życzliwym i szlachetnym.
Myślę, że wstępem do tej następnej części będzie jeszcze znalezienie łączności pomiędzy tym, tym wydarzeniem tej, tej wiosny czterdzieści trzy, bo wtedy te losy się rozdzieliły. A jakie otworzyły się losy dla twojej rodziny? Co było dalej?
A co było dalej? No, jakoś przeżyli tą wojnę, czterdziesty trzeci, no to jeszcze dwa lata wojny, czterdziesty piąty rok. Mój, mój dziadek wybudował dom na Wołyniu, właśnie tam w, którym, w tym miejscu, gdzie to, to wszystko się działo. Dom, wspaniały ogród, no i tak sobie sielsko żyli. No, nastały czasy, kiedy przyszli, przyszła armia radziecka. Kazali im się wysiedlić. No i w czterdziestym piątym roku w maju kazali im się zapakować na wagony takie transportowe, takie, które przewoziły, mama mówi, że takie bydlęce wagony były. Zabrali ze sobą najpotrzebniejsze rzeczy, wszystko zostawili i przyjechali. I przyjechali tutaj do Opola.
No ale powiedziałaś, że twoja mama mówiła, urodziła się w Wielkopolsce. Jak to możliwe?
Urodziła się w Pogorzelicy pod Poznaniem, ponieważ mój dziadek mm, był takim człowiekiem, hmm, po prostu szukał pracy. Tak?
Mhm.
Tam pracował w, po, pod Poznaniem w jakiejś fabryce marmolady, mama opowiadała o tym.
Mhm.
E, natomiast nie było pracy, mama się urodziła i przenieśli się tutaj.
Mhm.
Jeszcze w międzyczasie gdzieś w Chełmie mieszkali po drodze, tak Chełm i potem na Wołyniu.
I urodziła się Mira Hordyńska.
No, no halo, jeszcze nie tak szybko.
Ale o tym właśnie całą tą historię w następnej części.
<laughs> No wiesz?